Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Dawno tego nie robiłem i trochę żałuję tak po prawdzie, ale myślałem o tym już od jakiegoś czasu, że dawno właśnie nie było żadnych odpowiedzi na komentarze, czy to pozytywne, czy to negatywne, taka dyskusja, szybki przegląd. Kiedyś robiłem to, że przeglądamy wszystkie od ostatniego razu i to było bez sensu, a teraz myślę, że raz na jakiś czas, raz na tydzień, raz na dwa możemy sobie poprzeglądać i takie komentarze na przykład z ostatniego tygodnia. Było parę filmów. Filmy się zresztą coraz częściej pokazują, chociaż fakt faktem ten okres świąteczny często sprawia, że wyświetlenia i zaangażowanie spada od 20 do 50 czasami procent na kanałach również gamingowych, chyba że ktoś tam o święta zahacza. I to ja też odczuwam. Ostatni tydzień, dwa, no to tak spadło. Mam nadzieję, że wrócicie do mnie po świętach, ale się nie dziwię, ludzie gotują, ludzie się przygotowują, ludzie kupują prezenty, robią jakieś tam zakupy, wyjeżdżają do rodzin i tak dalej. Nie zawsze jest możliwość obejrzenia, tym bardziej, że no mój content po prostu jest bardziej newsowy ostatnimi czasy niż publicystyczny, tak więc też tam super nie zbieram wyświetleń, ale mi te stałe, stałe wyświetlenia odpowiadają. Muszę wam powiedzieć, że na przykład wyświetlenia w listopadzie, no to przekroczyły ponad milion, co dla mnie jest akurat dużym wynikiem, tym bardziej, że ja nie mam wiralowych filmów, ja mam raczej stałą formę wyświetleń, więc super, no ale nie ma co o tym gadać. Tutaj skupimy się na komentarzach. Tak jak mówiłem, nieraz je czytam, na niektóre tutaj już odpowiedziałem, ale ciężko jest dojrzeć wszystkie, tym bardziej, że materiały się często przetasowują, tak? Pokazują się minimum tam dwa filmy dziennie, czasami trzy. W listopadzie potrafiło się pokazywać 5 na przykład, nie? Tak więc ciężko było to prześledzić, a tutaj sobie polecimy. Na ekranie teraz mam komentarze, tutaj ten na samym dole to jest 7 dni temu, to ignorujemy i po prostu z ostatnich 6 dni zobaczymy, czy coś się po prostu będzie ciekawie zapowiadało, czy coś zahaczy, bo też nie mam jak przeczytać wszystkich, bo ten materiał trwałby chyba z godzinę, nie? I tutaj na przykład widzimy, że chociażby Oczko pisze na temat The Game Awards na skrót ze streamu. I tutaj takie ciekawe spostrzeżenie na to, że Genshima i tego drugiego nie wyjebali z Player's Choice za jawne przekupywanie swojej bazy graczy itemami w grze gacha, no to jest żart z The Game Awards. Równie dobrze mogli se sami na twarz napluć. I to akurat to jest plotka, którą słyszałem, że ta WUWA czy WAWO, już nie pamiętam, jak to się nazywa, to nie jest typ gier, który mnie w ogóle interesuje, ale że tam właśnie było takie oferowane, że hej, zagłosuj na nas, to dostaniesz jakiś bonus. Być może to jest plotka, ale jeżeli to jest prawdziwe, no to to jest kompletny blamaż tak naprawdę. Kurde, jaką mam w ogóle... Słuchajcie, grzywka mi rośnie, niedobrze. Już mi łaskocze coś po czole, nieprzyzwyczajony jestem. Ale nie, no coś takiego nie powinno mieć nigdy miejsca. To jest idiotyzm, o ile to jest prawda. Co tutaj mamy? Ceny pamięci wyjebało w kosmos. To jest shorcik, który był właśnie ze streama. Ja tam pokazywałem, że pamięć, którą kupowałem, kosztowała 1000 zł, teraz kosztuje 6000, a teraz już w ogóle nie wiem, kiedy ten materiał będzie opublikowany, ale no już teraz to kosztuje 7,5 tysiąca. No ale tutaj Epinafiusz napisał, wystarczy owieczkom powiedzieć, że trawy będzie mniej, to wyskupią to, co jest do korzenia, a później każde ździebełko za cenę złota. I tak kupują bezmyślnie. To ludzie tacy głupi, czy przemysł taki mądry? A dlaczego nie dwa naraz? Ludzie głupi i przemysł mądry. Słuchaj, biznes polega na tym, żeby wykorzystywać, będąc mądrym, wykorzystywać głupotę <laughs> klientów, że tak powiem najczęściej, nie? Arek, wykorzystam okazję, żeby pogratulować Ci świetnego występu. Bardzo mi miło. No właśnie, wystąpiłem w Złotych Wrotach. Były też negatywne komentarze, jeżeli znajdziemy, to przeczytamy, ale dziękuję, Lestero. No, starałem się jak najlepiej. Lordin Kashi. Ja wiem, że ignorancja jest nieraz błogosławieństwem, jednak Wuthering Waves ma prawdopodobnie większą bazę graczy niż Clair Obscur kiedykolwiek będzie miało. Tak, zgadzam się, no gracze mają swoją bazę i faktycznie tam jak tak na gorąco na to reagowałem, to nie pomyślałem o tym aspekcie, ale znowu nawiązuję do tego, że jeżeli tam było pewnego rodzaju przekupstwo, no to powinno to zostać po prostu wykastrowane i nigdy tego rodzaju gry nie powinny się pokazywać w Player's Choice. Ale tutaj masz pełną prawdę, że no takie gry są po prostu popularniejsze, gry takie masywne, jeżeli chodzi o MMO, jeżeli chodzi o gacze, takie tytuły zdecydowanie mają większą bazę i mają większą szansę na wygranie. Kwestia też w jaki sposób, nie? O proszę, Tukam to napisał Star Wars Racer! No najlepsze trailery, to jest film, w którym ja opisywałem swoje takie, te trailery, które na mnie zrobiły największe wrażenie i były najciekawsze. I tutaj widzę, ktoś ma podobnie. O ja pierdykam, ale banger, zobaczyłem teaser i jestem już chory, mam hype'a, hej góra. <laughs> Grałem w starą wersję na PC 486. No tak, super ścigałka, mimo że przegrywałem jak złoto, to efekty dźwiękowe i widoczki były super. Już czekam na grę z nadzieją, że nie będzie smokiem wysysającym soki z maszyny, a cena w granicach rozsądku. No ja powiem szczerze, że tak jak sam nie gram w ścigałki, no poza tam dwoma, trzema, no to zdecydowanie czekam na Star Wars Racer i to tak powiem szczerze mocno czekam. I to będzie trzecia ścigałka, w którą będę grał. Tutaj są komentarze, to jest ten wiralowy troszeczkę filmik, który się cóż, opublikował całkiem nieźle. Cały czas się pokazują odnośnie jego komentarze. Mowa o tym, że ludzi z tym AI to już popierdoliło. I ten filmik już 90 tysięcy jakoś wykręcił. I Paweł pisze, po co bezmózgom rozum, przecież mają AI i wszystko gra. Kurde, nienawidzę AI. Kiedyś grafiki były tworzone przez artystów lepszych lub gorszych, a teraz wszystko z jednego szablonu AI wrzucane przez beztalencia. Kiedy szukam jakichś fajnych grafik, to mam same gówno od AI. Wiesz co, no tutaj to akurat mogę się z tym zgodzić, bo po prostu styl tworzony przez AI jest bardzo specyficzny i to idzie poznać i to po prostu boli, jak się to obserwuje. I najśmieszniejsze dla mnie, jak ktoś się nazywa artystą AI, AI artist. Aha.
No super. No, odklejka od rzeczywistości musi być naprawdę niesamowita. To jest tak jakbym, tak szczerze, ja zatrudnił teraz artystę, nie? Faktycznie, żeby za mnie narysował jakiś zajebisty obraz, albo narysował obraz dla mnie, ja mu nawet za to zapłacę, a potem mówi, patrzcie, wykorzystałem swoje narzędzie, jakim jest ten artysta i jestem artystą, to jest mój obraz. No nie, no kurwa nie, nie jesteś artystą, no tak to nie działa, sorry. Masakra jest z tym AI. I jeszcze, żeby nie było, ja AI rozumiem do wykorzystywania właśnie jako narzędzie, tak? Jako nawet taka, powiedzmy, lepsza wyszukiwarka, ale tam też trzeba dobrze prompty wpisywać, żeby ta wyszukiwarka działała, bo czasami jak zaczyta jakąś głupotę czy idiotyzm z Reddita, no to po prostu bania mała, nie? Powiem tak, jeżeli ktoś na Reddicie napisze, że 2 plus 2 równa się 5 i plus jeszcze to dostanie dla beki parę tysięcy lajków, to wam powiem, że te czaty AI powiedzą wam, że to jest 5, nie? A więc no trzeba bardzo mocno i ostrożnie na to patrzeć. Tutaj z podsumowania jeszcze jest jeden komentarz. Sage Atoreis napisał, że No Man's Sky zdobyło nagrodę Ongoing Game raz w 2020 roku. Nie wiem, skąd ci się wzięło, że wygrywają co roku, wiesz co? I tutaj chyba sugestia nawet dobrze odpowiada, że sugerowałem się być może tym właśnie, że to było nominowane praktycznie zawsze, ale to też jest, jakby nie patrzeć, urok nadawania na żywo, bo to robiliśmy na żywo i to jest skrót z nadawania na żywo. Więc no takie wtopy się zdarzają. No, nie zawsze wszystko przemyślisz i sprawdzisz po prostu, kiedy jesteś w cugu, tym bardziej, że to była noc. Wtopa, tak, jak najbardziej moja pomyłka, nie zdobyło tego za każdym razem, ale po prostu co jest jakieś wsparcie społeczności albo coś takiego, to zawsze słyszę o No Man's Sky. I żeby nie było, oni na to zasługują, ale to jest takie trochę nudne, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi. Krzywy HD w filmie o tym AI napisał, skąd mamy pewność, że Arkadikuss nie jest wygenerowany przez AI? Nie macie. Może jestem jak ten taki, wiesz, był taki zagraniczny youtuber, zapomniałem, jak on się nazywał, który nadawał chyba przez pół roku właśnie z wygenerowanym sobą w AI, no i wylała się na niego masakryczna fala hejtu. I być może ja w ten sposób spieniężam swój hejt. Nigdy nie będziesz wiedział, w tych czasach niestety nigdy nie będziesz wiedział. To jest właśnie taka też ironia tego wszystkiego, że AI sprawia, że teraz już naprawdę w ogóle niczemu nie można ufać. Kiedyś jeszcze było tak, no zresztą nigdy nie należało ufać, ale teraz to już nie można po prostu ufać, bo nigdy nie wiesz, czy coś, co czytasz, nie jest jakimś pierdem AI, który jest kompletną bzdurą. Nie? I potem musisz dla pewności zapytać, ej Grok, is this real? Bardzo ciekawe spostrzeżenie, cały czas mówimy o skrócie z The Game Awards, że ekspedycja 33 zgarniająca 9 statuetek z 12 nominacji jest bardzo podobną i satysfakcjonującą sytuacją, kiedy to Powrót Króla zgarnął 11 Oscarów z 11 nominacji. Wiesz co, i tutaj znowu muszę powrócić do tego, że się rypnąłem, <laughs> też pod presją, jakby nie patrzeć czatu, ale też ja nie sprawdziłem, bo zgubiłem po prostu rachubę, no można to tak tłumaczyć, kiedy ekspedycja zdobywała te wszystkie nagrody, ale fakt faktem, że w tym roku to się bardzo przydało. W tym roku nawet powiem tak, ja się cieszę, bo to pasuje nawet do mojej narracji. Dla mnie taka wygrana ekspedycji jak najbardziej służy mi, że tak powiem, nie? Dlatego też się trochę cieszę, bo każdy lubi swój taki efekt potwierdzenia, tak? Lubi się mieć rację, a nie nie mieć racji, nie? I pamiętam właśnie, jak były różne różniaste komentarze, że a się wykrzaczyłeś na recenzji ekspedycji, a czy skończyłeś w ogóle i tak dalej. No, a dostała ode mnie dychę w każdej kategorii i proszę, zdobywa 9 statuetek, czy 10, czy 9, nieważne, i tak to jest największa ilość. Oczywiście możemy sobie dyskutować teraz w momencie, czy powinna dostać w ramach RPG, w ramach indie i tak dalej, bo trwają te dyskusje, ale znowu, no jakoś taki jest efekt potwierdzenia, że gra, która dostaje dychę, no jest doceniona wszędzie, zawsze. Gra, która jest jebana, nie dostaje nawet w takiej kategorii, jak wiecie, accessibility, żadnej statuetki, a nigdzie indziej chyba nie jest nominowana. No coś to potwierdza. No a dodatkowo to potwierdza jeszcze też taką tezę właśnie tego, że Double A i indyki, na które ja się właśnie na początku tego roku po ostatnim The Crap Awards przestawiłem, no po prostu te indyki dają po dupie wielkim gigantom i to tylko potwierdza, że te giganty są po prostu rozdmuchane, nadmuchane, napompowane, ale tak naprawdę nie idzie za tym żadna wartość. I tutaj myślę, że się wszyscy zgadzamy, to nie jest moje twierdzenie, tylko po prostu dla nas graczy ten przewrót jest bardzo dobry. Być może niektórzy, pewnie mała część wyciągnie z tego jakąś lekcję, większość pewnie nie, ale oni wtedy dostaną po dupie kolejny raz i kolejny raz, aż w końcu będą musieli się nauczyć albo pierdolną. Tak więc ekspedycja to jest takie najlepsze podsumowanie tego roku. Oczywiście teraz jeszcze jest kwestia tego, że ekspedycja staje się ofiarą własnego sukcesu, no bo jeżeli ktoś cały czas odnosi sukcesy, tak, jeżeli ktoś wszędzie wygrywa, jest na ustach wszystkich, no to w pewnym momencie zdarzają się coraz głośniejsze takie głosy, że ej, ale nie powinno, to jest przehajpowane. Ludzie obrzydzają innym, gadając o tej grze, obrzydzają innym tą grę. No i wiele ludzi chce iść tak pod prąd, nie, ekspedycja nie jest taka dobra, wyjebane, a tam wydmuszka, wiecie, i tak dalej. To jest druga strona medalu niestety, nie? <laughs> Andrzej Kunc przy znowu filmie odnośnie podsumowania GOTY napisał: Panie Areczku, w następnym roku wychodzi Systemic War, na pewno ma szansę na nagrodę. No pewnie w tym. Innovation in Accessibility. <laughs> Nie no, chłopakom życzę dobrze. Szkoda, że nie chcieli w końcu pogadać, bo miałem parę ciekawych pytań na ten temat. I na początku byłem pod mega wrażeniem, słuchajcie, no mega rig, czy mega, mega Odwaga też, że wiecie, do Griftera podejść. Tym bardziej, że ten pierwszy materiał o Systemic War się fajnie wyklikał, poniósł się trochę. I miałem pytania odnośnie skąd się to bierze. Mówię, mieliśmy wymiankę mailową, ale od tamtej pory niestety cisza. Być może jest to związane z tym przetasowaniem, bo pan Bartosiak już nie jest na swojej tam pozycji, odsunął się od tego troszeczkę. Niemniej żałuję. Tak więc troszeczkę urok prysł, być może jeszcze wróci, kto wie. Odnośnie znowu tego shorta co do cen pamięci RAM, mówię, to jeszcze pewnie się pokaże nowy film na ten temat, ale Silencer GDA napisał, że teraz RAM będzie w subskrypcji i tutaj widziałem też taką foliarską teorię, że jeżeli chodzi o to, co się dzieje na rynku sprzętowym, to jest, wiecie, spisek, <laughs> żeby właśnie przerzucić graczy, no, którzy chyba najbardziej korzystają z tych sprzętów. Oczywiście wiem, że jest wykorzystywane do pracy, do grafiki, do tworzenia i tak dalej, nie? Jasne. Ale no bądźmy poważni, że większość ludzi, którzy kupują jakieś tam gamingowe pecety z potężną ilością RAMu, kartami i tak dalej, to też jest... To są jednak gracze, to jest taki casualowy odbiorca i teraz, że to jest taki właśnie spisek, żeby tych wszystkich graczy przenieść na subskrypcję, na streaming, na chmurę i gdzie sprzęt już nie będzie taki ważny, nie? Ile w tym jest prawdy? Raczej niewiele, bo to by się musieli wszyscy zgadać, to musiał być konglomerat całoświatowy, żeby się na ten temat zgadać, no ale wiecie, teorie powstają, nie? Kowalus do tego <laughs> promocyjnego shorta gotowiec czy składak. To, żeś mi Arkadickusu zaimponował swoją niemocą, jesteś takim ludologicznym Paweł Kukizem, kiedy reklama wojanków. No cóż, co ja mogę powiedzieć? Ja jestem bardzo zadowolony z tego shorta. No, czy on ma coś, wiesz, zgodnego z prawdą, czy ja umiem składać pecety, czy składam pecety, to już nieważne, moi drodzy. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, ale sorry, myślę, że wstawka z Half-Life'em była spoko, nie? Chciałem w te takie mango klimaty podejść. Tutaj odnośnie Divinity, materiał powstał zapowiadający to Divinity i tutaj Fluffy Arsenic napisała: ja jestem zajarana na maksa po trailerze Divinity, na bank to kupię. Tutaj +1, ja tak samo na pewno to kupię. Mega się za to boję Warlocka, bo ten Warlock jest pod butem Hasbro, a Hasbro będzie chciało wydoić z tego tyle hajsu, ile się da. I obawiam się, że gra przyjdzie już zdefiniowaną postacią. Not gonna lie, typiarka wygląda fajnie, ale ja potrzebuję swojego Drow Twinka, <laughs> żeby poprawnie funkcjonować jako Warlock. To klasa, którą mainuję. Wiesz co, mnie najbardziej zastanawia to, że to jest Warlock, a Warlock to jest męski odpowiednik Witchki, nie? Tak więc dziwaczna nazwa i dziwaczny dobór, ale no cholera wie, no.
<laughs> Ogólnie no nie najgorzej się to zapowiada, ale faktycznie bardzo, bardzo dziwi, inaczej bardzo dziwi, bardzo martwi Hasbro, z tym się zgadzam. Ja się zastanawiam, bo tutaj znowu to samo, Divinity pozamiata, nie? Tutaj użytkownik napisał, że będzie turówka, nie będę grał, będzie normalna, będę grał, prosty wybór. Ja się zastanawiam, bo to nie jest żaden flame ani nic takiego, tylko na przykład co faktycznie nie odpowiada w takiej turowej rozgrywce, bo według mnie Lariani robią to po prostu bardzo dobrze. Czy to jest sam gust, czy jest coś, co faktycznie przeszkadza, wybija z immersji? Chciałbym, żebyście mi napisali, jak to u was wygląda z tą turówką, bo ja lubię i tak, i tak naprawdę zagrać, nie? Ja lubię i turówki, i lubię, że tak powiem, real time, nie? Tak więc chciałbym w ogóle kiedyś zacząć taką dyskusję, dlaczego gry turowe siadają bądź nie siadają niektórym ludziom. O, Marcin Kamiński, że Arku, pora na coroczne Crap Awards. W ogóle bardzo wielu was pytało. I tak, jeszcze raz powtarzam, że będzie The Crap Awards między świętami a Nowym Rokiem. Po prostu ono powstaje. No, wymaga trochę tam, wiecie, no, głupiego poszycia scenariuszem, bo to jest taka pokazówka bardziej, nie? Znaczy, podsumowanie ma swoje odbicie, jeżeli chodzi o rzeczywistość, ale to jest jednak satyra, nie? Niektórzy o tym zapominają i dosyłają pozwy. <laughs> Ale co zrobię? Detlef van den Eretein. Ignorancja gamingowa Level Master i brak porządnego researchu. Rockstar nigdy nie ogłasza się na takich eventach, mają swój styl zapowiadania, z Kojimą to był fake. Ale no, jeżeli chodzi o GTA, no to była taka hiperbolizacja tego, że spodziewałem się takich, wiesz, wielkich ogłoszeń, wiesz, i tak dalej. No może źle się wyraziłem. Jeżeli chodzi o Kojimę, no to nie wiem, czy to był fake. Jeszcze raz powtarzam powracam do tych jego reakcji. I masówka kulturowa. Okej. Przecież u niego, jak i u innych ludogrifterów gamingowo-popkulturowych nie liczy się research. Pamiętam, jak to było z tym researchem, szczególnie odnośnie nagrody za muzykę, Grammy. To pamiętam, to wtedy z researchem to wszyscy się popisali, nie? No i były te fejkowe zarzuty. U nich liczy się klepanie kontentu, a że ich kontentem jest gaming, popkultura, to nakurwiają o każdej pierdole, ale za to chętnie pociśnie 70 raz Ubi Shadows. Za mało. 140 raz. Właśnie to jest taka hiperbolizacja. Jak ja ją stosuję do GTA, to źle, to fake, ja pierdykam. Jak ty piszesz taki news, nie, to panie, kurwa 120, 150, 200 raz. A dla ciebie to powtórzę to jeszcze kolejny raz. Niech ten Ubi upada. To ty możesz. Arciunio, uwielbiam, uwielbiam zdrobnienia. To jest bardzo wysoki poziom dyskusji. Dobrze wie, że Rockstar nie pokazuje nic na The Game Awards, albo jest ułomny jak drwal, co wierzy, że Netflix bezpośrednio go prześladuje. Tak naprawdę zgrywa debila, gra idealnie. U ludogrifterów ignorancja, niewiedza, nawalanie w wokę, DEI i tak dalej jest celowe działanie pod rage baiting w celu wywoływania emocji, co przenosi się na wyświetlenia i rozgłos. Czyli tak, Rozumiem, że żyjesz w świecie, w którym wszyscy się z tobą zgadzają, mają dokładnie twoje poglądy, a ci, którzy się z tym nie zgadzają, to robią to specjalnie pod rage baiting, żeby zarobić. Na pewno musisz mieć fajne życie. A, przy okazji, to kolejne, wiecie, no, wypowiedziałeś się, jak się wypowiedziałeś, oczywiście dostałeś shadowbana, nie? To kolejne takie potwierdzone info, które lata, nie? Arc Raiders to absolutny sztos. Pierwszy raz od 15 lat odpaliłem grę online, bo gram jedynie w gry singlowe i się zakochałem. Tutaj mowa o tych 7 milionach sprzedanych kopii. Ciekawe, czy w końcu do końca roku dobiją do tych 10 milionów. Bardzo im życzę, ale pełna zgoda, Arc Raiders jest absolutnym bangierem. No i teraz właśnie zaczęła się ta zimowa atrakcja, że tak powiem, zimowe mapy i muszę w końcu wrócić. Jak znajdę czas, ale święta to nie jest dobry czas niestety. Wiedziałem, że w materiale <laughs> odnośnie Warhammera pokaże się drwal. <laughs> Jest i on, jest i on. <laughs> Przykro mi, ale Warhammer 40 tysięcy to ty pojęcia nie masz, ale wszystko przed tobą. To prawda, ale nie jestem sam w redakcji. Tak więc... <laughs> Już o tym mówiłem, ale to trzeba oglądać. O, Dawid PST, to jest takie typowe, jeżeli chodzi o języki, bo tutaj to dotyczy filmu o Larze Croft, co nie mówi po polsku i napisał uczyć się języków Polaczki. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że to jest pewnie jakiś tam żart. Takie trochę właśnie rage bait, ale wielu ludzi pisze to na poważnie i ja rozumiem na przykład, że język angielski jest tutaj językiem uniwersalnym i po prostu w tych czasach należy go po prostu znać. Ewentualnie warto się chińskiego uczyć, <laughs> ale no, jesteśmy naprawdę z różnych pokoleń i ludzie, którzy są 10 lat starsi ode mnie, jeszcze się uczyli innych języków. Ja pamiętam, że ja na przykład w gimnazjum, nie wiem, czy to był kurwa wybór, ale było tak, że ja miałem angielski faktycznie, ale miałem też w gimbazie kurwa rosyjski. I nic z tego nie pamiętam poza wierszykiem, jeżeli chodzi o abecadło. Lach, ohydny język. Z kolei potem w liceum to miałem niemiecki, którego kompletnie też nie znam i byłbym zagubiony, gdyby był język, była jakaś gra wydana w języku niemieckim, nie byłoby polskich napisów ani nic takiego, bo tak samo na przykład kiedy ja chodziłem w tamtych czasach do gimnazjum, do liceum, no to były na przykład szkoły, w których nie było angielskiego, a był właśnie niemiecki, nie? No tak więc hola hola, nie bądźcie tacy hop do przodu, nie? Nie wina ludzi, że po prostu w czasach szkolnych nie uczyli ich porządnego języka. No tutaj tak samo jeszcze Farod powiedział wszystkim przygłupom, którzy piszą coś w stylu było się nauczyć angielskiego, a walcie się na ryj, ludzie znają angielski, ale po prostu chcą konsumować kulturę w swoim ojczystym języku. Ja na przykład mam tak, że tu nie chodzi nawet o konsumowanie czy niekonsumowanie, tylko zwyczajny szacunek do rynku. Faktycznie uważam, że nie jesteśmy pierdem gdzieś tam na mapie świata, jeżeli chodzi też o gaming. Oczywiście nie jesteśmy najwięksi, ale wiecie, to są napisy. Mi wystarczy tylko napisy, a nawet ich nie ma. Dla mnie to jest takie trochę splunięcie i wypięcie się na dany rynek. Słuchajcie, moi drodzy, no akurat tak się składa, że przed świętami nie mam za bardzo jak <laughs> przeczytać wszystkich, jest tego od groma. Tutaj tysiące komentarzy jeszcze są dyskusje. Chciałbym, <laughs> więc może zrobimy po prostu tak, że tutaj to skończymy, a kolejny, kiedy już będzie spokojniej, to zrobimy dłuższy, co? Bo naprawdę Zobaczcie, ile tego jest. Ja to przewijam. To jest nadal sprzed 2 dni na przykład. I to <laughs> leci, leci, leci. Wyświetlenia może nie są najwyższe ostatnimi dniami, ale leci, nie? Tak więc... No to jeszcze nie koniec, no właśnie. Jest tego od groma. I po prostu nie zdążę, nie dam zwyczajnie rady, bo już tutaj do mnie też żona pukała, chodź pomóż w gotowaniu, trzeba bigos mieszać kolanem, nie? Tak więc, moi drodzy, przepraszam, tak się wypchnąłem, że a może dzisiaj zdążę, no ale nie da się, tym bardziej, że jeszcze też do mnie rodzina zjechała, więc pozwólcie, że po prostu następnym razem zrobimy to troszeczkę dłuższe, albo zaczniemy taką tradycję za 2 tygodnie już faktycznie, jak będzie kompletny spokój, bo w tym momencie ja cały czas sobie przewijam, to są komentarze sprzed paru dni. To jest cały czas to, co tutaj przeglądaliśmy, a było jeszcze wycięte dużo kontentu. Po prostu kiedy szukałem, czytałem te komentarze i tak dalej. O, dobra, dojechaliśmy do samej <laughs> góry. A pewnie jak odświeżę, bo to było sprzed 35 minut. A nie, to teraz już się uspokoiło. Teraz już nagle nie ma żadnego nowego, ciekawe. No to pewnie właśnie faktycznie ludzie się przygotowują do tych świąt już powoli. Więc przepraszam, że tak skipnąłem. O, jeszcze na koniec. Nerox, błagam Marek, to już któryś raz z kolei widzę ten błąd. Requiem, a nie requiem. Mówiłem o tym w tym materiale. Ja wiem, że mówi się requiem, ale dla mnie to brzmi, jakby ktoś chciał połączyć jakąś łacinę nagle z angielskim i mam to w dupie, wolę requiem. Wiem, że poprawnie jest requiem, ale to jest błąd, który będę stosował chyba po prostu specjalnie, nie? Tak więc fuck it, fuck it, będzie requiem. Po prostu brzmi to dźwięczniej niż requiem. <laughs> To zdążyłem jeszcze tak. Komentarz dla zasięgów, dzięki wielkie. Następnym razem będzie już konkretniej, więc moi drodzy, mam nadzieję, że taka posłuchanka odpowiada. To wiadomo, to nie jest film, który należy po prostu oglądać, to jest coś, co można sobie odpalić w tle. I czasami się pokłócimy, czasami będą jakieś szersze, większe odpowiedzi na jakieś tematy, rozszerzenie być może tematu. Na ten moment to wszystko, dzięki, że byliście, hej!